Prywatny detektor. Alicja miała pięćdziesiąt trzy lata, a jej biurko mieściło się teraz w małym, jednopokojowym mieszkaniu obok zlewu. Zapraszam na kanał na dłuższe treści. Została zwolniona z redakcji dwa lata temu, kiedy jej artykuł o korupcji dotknął zbyt wpływowych ludzi. Ostatnią sprawą, którą prowadziła jako dziennikarka, było zniknięcie dziewiętnastoletniej studentki, Mai. Policja zamknęła śledztwo po sześciu miesiącach, uznając je za ucieczkę. Alicja wiedziała, że to kłamstwo. Na ścianie miała mapę pełną sznurków i zdjęć, jak w starych filmach. Miała jedną wadę, nie umiała odpuszczać. Odkryła, że Maja dorabiała, obsługując imprezy dla zamkniętego kręgu dżentelmenów z elity. Wiedziała, że do tych kręgów nie wejdzie z notesem i dyktafonem. Zaryzykowała. Wydała oszczędności z dwóch lat na sukienkę, kupiła fałszywą torebkę i wślizgnęła się na dobroczynny bal. Wśród drogich perfum, uśmiechów i pustej filantropii rozpoznała jednego mężczyznę, senatora Marka Z, którego nazwisko migało jej na starych zdjęciach z Mają. Z dala widziała jego szydercze oczy, kiedy rozmawiał z dwoma młodymi dziewczynami. Alicja podeszła do senatora i, udając pijaną, zaczęła z nim flirtować. Złapał haczyk. Zaprosił ją do prywatnego pokoju. Tam, z włączonym potajemnie dyktafonem, zaczęła zadawać trudne pytania, udając, że chce go szantażować informacjami o zaginionej Mai. Senator, zadowolony z siebie, uśmiechnął się. Ta Maja? Odeszła. Sama. Za daleko. Czasem młode dziewczyny myślą, że mogą wszystko. To jedyny błąd, jaki popełniła. A ty, Alicjo, wyglądasz na mądrzejszą. Zaczął się zbliżać. Alicja wiedziała, że ma sekundy. Wyszarpnęła mu z ręki telefon, włożyła do kieszeni i uciekła, zostawiając go zdezorientowanego. Pędziła ulicami do swojego jednopokojowego azylu. Trzęsącymi się rękami podłączyła telefon senatora do komputera. Dostała się do jednego folderu z sześcioma filmami. Na pierwszym była Maja. Zniszczyli jej karierę, zniszczyli jej życie, ale nie zniszczyli jej uporu. Odkryła, że strach elit ma jedno imię – Alicja. Właśnie nacisnęła wyślij wszystko do wielkiej, konkurencyjnej redakcji. Wiedziała, że jutro będzie miała dziesięć telefonów, a jej życie stanie się piekłem, ale właśnie w tej chwili poczuła się znowu dziennikarką.